Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na ostatnim odcinku w tym roku. <laughs> I dzisiaj mam te zdrapeczki z Wrocławia, o których wcześniej mówiłam, e, czyli krzyżóweczka, ekstra linie, kalendarz, dużo szczęścia, hot trzynastka i gruby portfel. To są zdrapki z Wrocławia, a to jest nowość, musiałam sobie ją dzisiaj dorzucić, bo już byłam ciekawa i bardzo chciałam ją zdrapać. Fajnie, jakaś nowość w końcu, coś innego. Crazy liczby, fajna, fajna, już takie drapałam podobne, ale to wiadomo, za granicą, nie w Polsce, także mega fajnie, że coś takiego w końcu wprowadzili u nas, coś innego. Ale może to zostawimy sobie na koniec, co? Na początek zdrapiemy te zdrapki z Wrocławia. Jeżeli ktoś jest oczywiście z Wrocławia, to serdecznie pozdrawiam. <laughs> Pojechaliśmy sobie na weekend odpocząć, na jarmark, także fajnie spędziliśmy czas i oczywiście zdrapeczek nie mogło zabraknąć. Także co? Na początek gruby portfel, numerek dwadzieścia trzy. No i poza liczbami szukamy jeszcze pliku. I co tutaj wygrywa? trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem oraz dwadzieścia jeden. I mamy tak, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i tutaj mamy czwórkę i dolny rządek dziewiątka, trzydzieści pięć, no pomiędzy, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy i dwadzieścia dziewięć. Także pustaczek. Dobra, kolejna. Hot trzynastka, numerek drugi i szukamy oczywiście tej trzynastki. trzydzieści, dwadzieścia sześć, ach, czternaście blisko, czwórka, dalej dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dziewiątka i na końcu jedenaście. Także trzynastki też nie ma. No to lecimy dalej. Teraz drapeczki za dziesięć, dużo szczęścia, numerek dwadzieścia trzy i poza liczbami szukamy jeszcze tej gwiazdy. A wygrywa trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dziewiątka oraz trzydzieści jeden. O, za wysoko. I mamy tak, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, trójka, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, no wszystkie oboki możliwe. Dalej jedenaście, siedemnaście, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia osiem nie ma i dwadzieścia jeden też nie ma. Kolejny rządek szóstka, dwadzieścia siedem, Dwójka, osiemnaście i dwadzieścia cztery. I ostatni rządek. Dwa, dwadzieścia pięć. O, i mamy wygraną. Super. Czyli coś tam z tego Wrocławia przywiozłam. Fajnie. trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści siedem nie ma, szesnaście i na końcu trzynaście. Ale mamy dwadzieścia pięć i kryje się tu dyszka. Ale fajnie, dobry zwrocik. Lepszy ryc niż nic. No to to odkładam na bok i biorę swój pechowy <laughs> kalendarz. Dzisiaj mam numerek trzeci. No i szukamy gwiazdki. Może to z Wrocławia będzie szczęśliwsza. W sensie szczęśliwszy kalendarz. <laughs> Bo te w moim mieście to dla mnie strasznie pechowe. No ale wiadomo, to jest loteria. To gdzie te gwiazdki, no? Choineczka, dobra, dalej trzynastka świeca, sanie, aniołek, kartka, czapka, ciuchcia, pod dziewiętnastką dzwonek, tutaj skrzat, rękawica, renifer, bęben i kożuch. Także gwiazdki nie ma. No to może coś tutaj w końcu. O, sto pięćdziesiąt dwa razy. Aj, no niestety. A Mikołaj? No też nie. No cóż, zdrapeczka w formie. <laughs> Także leci do kosza. I teraz może ekstra linię i na koniec krzyżóweczka. Ekstra linię mam z numerkiem dwadzieścia pięć, także ostatnie z paczki. I na początek moneta oraz księżyc. Ok, księżyc już widzę. Mm-hmm. Tutaj kolejny. No i monety nie ma. Ok. Dalej popcorn i ptak. Dobrze, no to szukamy. No na razie nie widać. O, tu jest popcorn. Dobra, a ptak? No nie ma. Cieniutko. Ale zobaczymy, jak się zakończy, a nie jak zaczyna, nie? Leżak i diament. Hmm, leżak jest. Diament chyba też gdzieś był. Tu na razie leżaki. Hmm, tutaj leżak, a diamentu nie ma. A wydawało mi się, że gdzieś go widziałam. No nie ma. Dobra, lecimy dalej. Lody i sakwa. To tak, lody mamy.
Mm. I jeszcze sakwa. Hmm. No coś nie widzę. Tu jeszcze lody. O, jest i sakwa na samym dole. Ok. Dalej cytryna i okulary. Mm, cytryna, okulary. Dobra, tu mamy cytrynę. Okulary też są. I na dole jeszcze jedna. No i dobra, to lecimy dalej. Arbuz i dzwon. Dobra, tu widzę arbuza. Dzwonek na pewno był. O właśnie, już tu jest. Tu kolejny. Tu mamy obydwa. I tu jeszcze dwa dzwonki. Ok. Co dalej? Słońce i parasolka. Słońce, parasolka. Dobra, widzę słońce. Tutaj. Tutaj i, i, i jeszcze tutaj. A parasolki nie ma. Dobra, motyl i piłka. To tak, jest motyl, jeden, drugi, trzeci. Piłka też jest. Tu jeszcze motyle i, i, i wszystko. Dobra. Dalej mamy kości oraz klucz. To tak, kości mamy. Tu jeszcze. No sporo tych kości. Tu kolejne i jeszcze tutaj. No dobra, klucza nie było, ale kości nam to wynagrodziły. Krab i czapka. Yy, krabik i czapka. Gdzieś one chyba były. Czy nie? O, jest krab. No dobra, czapki nie było. Dalej gwiazda i rower. Okej. Obydwa symbole chyba kojarzę właśnie. Gwiazda, o, też była właśnie. Tu jeszcze rowery. Kolejne gwiazdki. I jeszcze tutaj. Ok. Tęcza oraz wiatrak. Też były obydwa. No już tutaj fajnie to wygląda. Po jednym symbolu brakuje. Yy, Tęcza, wiatrak. Tu jeszcze wiatrak i tutaj. Ok. Ostatnie dwa. Korona oraz biedronka.
Hmm, czy one coś tu pomogą? Biedronka jest, korona też, no ale nic to niestety nie daje. Także ekstra linie puściutkie. Dobra, to co? Ostatnia zdrapeczka z Wrocławia, czyli krzyżóweczka X X L. Mam numerek dwadzieścia jeden, a w bonusie budowa. Dobra. O, fajny początek. <laughs> F oraz A. No dobra, tak to ja mogę zaczynać. Od razu tutaj przyjaśnieję, jak się wydrapie A. Yy, tu jeszcze A. Tutaj. Ale, ale nie widzę chyba F. No nie, nie ma. W bonusie mamy A. Mm, I tutaj jeszcze, dobra. A gdzie jest F? Jest F, dobrze. Tu kolejne jeszcze, o proszę. Ok, i więcej chyba nie ma. No to zjeżdżamy na sam dół. I teraz tutaj F i A. O, tu mamy F w rogu. Dobra, tu jeszcze A. Tutaj. Mm. No i co? Chyba tyle. Dobra, to lecimy dalej. Kolejne dwie literki. O, X-a sobie darujmy. <laughs> Z i P. No i ewentualnie ten X, wiadomo. Ale jego jak, jak już będzie, to pewnie może jeden. Także można zdrapać sobie teraz trzy. Z i P, no to słabo tutaj widzę. Dobra, X-a nie ma, no to lecimy dalej. W bonusie nie ma. To teraz tutaj Z oraz P. Tu mamy Z, tutaj P więcej nie widzę, X też nie ma, to lecimy dalej. Mm, tu mamy P, Z, no coś słabo teraz. No po jednej tylko, X też nie ma, no to dobra, kolejne. T oraz Y. T, Y.
Mm, ok, wszystko. Bonus dalej stoi. Mm, no to lecimy z drugą. Tu jeszcze T. I to wszystko. Ok. I na samym dole T oraz Y szukamy. Oj, nie uciekaj. Tu jeszcze Y, tutaj T. I to wszystko. No dobra. Co dalej? H oraz G. Dobra, tu już widzę G. Mm. Tutaj H też mamy, dobra. I chyba tyle. Bonus dalej cisza, no. Ajajaj. H i G, no dobra. Tu mamy G. Ale nie ma chyba tutaj H. No dobra. A na samym dole H oraz G. Tu mamy jeszcze jedno H i to wszystko. Co dalej? N i O. Ok, N, O. Tu już będzie więcej drapania. E, tu jeszcze N. Tutaj O, N. I, I, I. Chyba wszystko. Dobrze. W końcu coś w bonusie. <laughs> E, dobra, teraz tutaj szukamy. Mm. N i O. Hmm. No dobrze, chyba wszystko. Wydrapałam. To teraz tutaj szukamy na ostatniej. N, O. No i chyba tyle. Więcej nie widzę. To lecimy dalej. U oraz L. Ok, U i L. Mm. O, no i to chyba tyle. <laughs> Więcej nie widzę. Tu mamy U w bonusie. I teraz lecimy z drugą. O, mamy pierwsze słowo alfa. Mm, U, L więcej nie ma. Ok. A na samym dole U oraz L.
Mm, no i też wszystko chyba już, no. Więcej nie ma. Dobra, lecimy dalej. I oraz D. Mamy Iga, to jest pierwsze. Tutaj I. Tutaj mamy D. O, tu był Y jeszcze. Dopiero teraz, wiecie, zauważam, <laughs> jak czegoś nie zdrapałam. Dobra, I oraz D więcej nie ma. W bonusie mamy D, więc jeszcze szansa na bonus jest. Nie ma co się poddawać. I oraz D mamy Ada. To jest drugie. Tu jeszcze I. I, I, I to wszystko. <laughs> Dobra, i na samym dole I oraz D. Mamy lody, to jest pierwsze. I na razie to tyle. To lecimy dalej. B oraz J. O, no jest szansa na bonus dalej. <laughs> Dalej nas tutaj trzymają w napięciu. B i J. O, tu było N. Mm, dobra. A nie, jeszcze tutaj mamy B. O, teraz już wszystko. Bonusik, no jeszcze tylko W. Ciekawe, czy się ułoży. B oraz J. Tu jeszcze J, tutaj i tutaj jeszcze widzę B. No i chyba tyle. Dobrze. I na samym dole tu mamy J, B, I, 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 chyba tylko po jednej. Mm, tak jest. Dobra, to co? Oby było W. <laughs> Trzymajcie kciuki. Ach, no mamy E. Dobra, ale może też to coś pomoże. Zobaczmy, czy E coś nam tutaj dołoży. Mamy neon, to jest drugie. No i na dwóch kończymy tutaj. Nic nie pogubiłam? Chyba nie. Ok, to teraz na tej drugiej patrzymy. E. Tu jeszcze E. I więcej nie widać. Dobra, a ostatnia. Mamy Noe, to jest drugie słowo. Tu jeszcze E. No i chyba też na dwóch kończymy. No dobra, czyli ta krzyżóweczka jest pusta. Kontrolne, tak jest, mamy różne. Także co, z Wrocławia zdrapeczki, no dosyć pechowe. Wpadła tutaj jedna wygrana, w dużo szczęścia mamy zwrocik.
Ale dobra, mamy jeszcze jedną zdrapeczkę tutaj, nowość, crazy liczby, już się nie mogłam doczekać, aż ją zdrapię. Czekałam na tą premierkę. Tu zdrapujemy właśnie liczby i jak nam się ułoży, to mamy wygraną i mamy właśnie te bonusowe mnożniki. Tam są liczby, tak? I jeżeli nam się ta liczba trafi gdzieś w tym rządku na przykład, to wygrana razy dwa, a jak ta liczba, to wygrana razy pięć. Także fajnie. W końcu coś ciekawszego. No ale dobra, zdrapka dosyć długa, także będziemy musieli przesuwać. Może po dwie będę lecieć. osiemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt osiem. Ok, to do jedenastki nam się mieści. Ok. Dobrze, osiemdziesiąt dwa albo siedemdziesiąt osiem. siedemdziesiąt osiem mamy tutaj. Dobra. I zjeżdżamy niżej. osiemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem. Tu mamy osiemdziesiąt dwa. I to wszystko. Ciekawe, czy one się mogą w ogóle powtarzać, bo drapałam też takie właśnie, że było po kilka jednej liczby. Dobra, trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt sześć. trzydzieści dziewięć, siedemdziesiąt sześć. Szukamy. Mm. Tu mamy trzydzieści dziewięć. O, i tutaj nad nią siedemdziesiąt sześć. Ok, lecimy dalej. czterdzieści trzy i czterdzieści dwa. No jak po kolei się złożyły. To tak, czterdzieści trzy mamy tutaj, a czterdzieści dwa mamy tutaj. Ok, to teraz siedemnaście i dziewięćdziesiąt siedem. siedemnaście, dziewięćdziesiąt siedem. Tu mamy siedemnaście i tutaj dziewięćdziesiąt siedem. Ok, lecimy dalej. piętnaście oraz dwadzieścia jeden. piętnaście, dwadzieścia jeden. Tu mamy piętnastkę. dwadzieścia jeden mamy tutaj. Dobrze. Dalej jedynka oraz trzydzieści osiem. jeden i trzydzieści osiem. Tu mamy jeden. I, i, i trzydzieści osiem widzę tutaj. Kolejne dwie. Dwójka i osiemnastka.
To tak, tu mamy dwójkę, a tutaj osiemnastkę. O, mogą się powtarzać, zobaczcie, tu mamy dwa razy czwórkę. O, i dwa razy czternastkę, właśnie, trzeba pilnować. O, i właśnie mamy powtórkę, mamy drugi raz osiemnastkę. Także jednak one tu się powtarzają. Dobrze. Dobrze, dobrze, podoba mi się to. Fajna zdrapka. Lubię takie właśnie inne. Temu właśnie lubię na przykład koralową, krzyżówki, linie i tak dalej, bo są po prostu ciekawsze, tak? Wiadomo, lepsze to niż, ba, przynajmniej się trochę można pobawić, jak będzie pustak, a nie szybko, szybko zdrapać jakieś tam liczby albo w ogóle od góry do dołu. I zero zabawy z tego jest. czterdzieści siedem, osiemdziesiąt pięć. Mm. Tu mamy osiemdziesiąt pięć, a czterdzieści siedem jest tutaj i więcej nie widać. Fajnie jakby w-, wprowadzili jakąś nową za trzydzieści, taką, wiecie, właśnie ciekawszą, a nie tylko od góry do dołu. No ale cóż, dwadzieścia trzy i siedemdziesiąt dwa. Więcej chyba nie ma. Ok. To lecimy dalej. sześćdziesiąt dwa oraz trzydzieści sześć. Yy, sześćdziesiąt dwa i trzydzieści sześć. Tu mamy trzydzieści sześć, a tutaj sześćdziesiąt dwa. Ok, i ostatnia tutaj sześćdziesiąt cztery. Mamy tutaj, tutaj i to tyle. Ale sprawdźmy sobie jeszcze te mnożące bonusowe. trzydzieści siedem. Gdzie mamy trzydzieści siedem? Mamy tutaj i tylko tam. I ostatnia dziewięćdziesiąt pięć. Wysoko. dziewięćdziesiąt pięć mamy tutaj. Także wychodzi na to, że żadna linia się tu nie ułożyła. No dobra. Teraz pytanie ze stu punktów. Gdzie będą kontrolne? <laughs> To jest dobre pytanie. Hmm, czekajcie, tu się zdrapuje, tu się jeszcze zdrapuje. Może nie, tu będzie kodzik, dobra. Może gdzieś tutaj? O matko, nie, no to, to teraz to ja będę drapać i drapać. Nie. Tu są kwoty, dobra. Hmm, no tutaj chyba raczej nie. To co myślicie, że tutaj przy tych liczbach? A może?
A może i gdzieś tutaj, kto wie. Nie, no też nie ma, halo. Kurde, wiecie co, nie wiem. O, mam K, dobra, czyli pomiędzy, dobra, jest. O, nie widzieliście. <laughs> Dobra, tu znalazłam K, a tutaj R. Także kontrolne różne, ale ogólnie zdrapka bardzo fajna. Przede wszystkim dużo, dużo ciekawsza niż takie właśnie zwykłe, proste. Także fajnie. Na pewno będzie się u mnie często pojawiać, bo właśnie lubię takie dłuższe i bardziej czasochłonne. Także co, kochani, na dzisiaj ze wszystkich drapek udało się odzyskać tutaj jedynie zwrocik, no ale wiadomo, na pomnożenie dobre i to, ale fajnie było sobie podrapać po prostu, wiecie, zdrapeczki z innego miasta, także co, serdecznie oczywiście pozdrawiam Wrocław, a Wam, kochani, co, dziękuję serdecznie oczywiście za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to strzelcie łapeczkę w górę, kto jeszcze nie subskrybuje, to oczywiście do tego zachęcam. I co, kochani, ja się z Wami żegnam. Dzisiaj mamy Sylwester, także już no, ostatni odcinek w tym roku. Także życzę Wam oczywiście w nowym roku wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, dużo szczęścia, żebyście po prostu byli szczęśliwi i żeby wszystko Wam się układało tak, jakbyście tego chcieli. Także co, kochani, ja Wam oczywiście dziękuję ślicznie za ten rok. Mam nadzieję, że w kolejnym roku będzie Was jeszcze więcej. E, także co, dziękuję ślicznie i do zobaczenia w nowym roku, <laughs> po nowym roku, na kolejnym odcineczku, czyli już w piątek. Także do zobaczenia i szczęśliwego nowego roku. Także buziaki, pa pa!